Z Ewangelii według świętego Łukasza. Oto ja posyłam was jak owce między wilki. Owce pomiędzy wilkami są całkowicie bezbronne, wydane na rzeź. Chyba że mają pasterza. Chyba że zaufają pasterzowi i chyba że są pewne tego, iż pasterz nadejdzie w odpowiednim momencie i je uratuje. I to jest właśnie kwintesencja życia chrześcijańskiego. Być może czujesz się jak owca wydana na rzeź wilków, jak ktoś bezbronny w agresywnym środowisku. I być może to wszystko jest po to, żeby sobie uświadomić, bardzo, bardzo potrzebuję pasterza, bardzo potrzebuję ratunku, bardzo potrzebuję kogoś, kto mi zwróci moje życie, kto mi je uratuje. Do zobaczenia jutro.